W Wałczu od piątku zmagano się ze słowem w recytacji, śpiewie i aktorstwie. czterdziesty siódmy turniej sztuki recytatorskiej przyciągnął uczestników z całego kraju.
Naprawdę z całej Polski, od morza po góry. I wysłuchaliśmy w ciągu dwóch dni siedmiu koncertów w czterech kategoriach. Kategoria recytacja, kategoria wywiedzione ze słowa, poezja śpiewana i nowe media.
Wśród autorów, których utwory były najczęściej wybierane przez uczestników, sześciu zdecydowało się na zaprezentowanie twórczości Marcina Świetlickiego, a sam poeta wraz z zespołem Zgniłość wystąpił w sobotę na deskach W C K u. Rosnąca z roku na rok popularność turnieju oraz poziom samych uczestników okazał się nie lada wyzwaniem dla jurorów.
W tym roku było bardzo dużo odkryć, bardzo dużo zaskoczeń, dużo się my jurorzy kłóciliśmy o dobro tych wykonawców, o uplasowanie się pierwszego miejsca, drugiego, trzeciego, Grand Prix i tak dalej. Chociaż do Grand Prix byliśmy akurat zgodni.
A Grand Prix powędrowało w ręce Magdaleny Zarębskiej, która na turniej przyjechała z Lublina.
Do samego końca nie, nie byłam w stanie przewidzieć tego, co się tutaj wydarzyło i cały czas też jestem poruszona i ogromnie wdzięczna i dumna też z tego, że z takim dobrym odbiorem to się spotkało, bo ja miałam do przekazania pewne emocje i pewne treści, a cieszę się, że jurorzy, jak i tutaj koledzy i koleżanki to docenili.
Docenili też finansowo. Wraz z Grand Prix zwyciężczyni otrzymała pięć tysięcy złotych. Zdobywczynie nagrody pierwszego stopnia Aleksandra Ignasińska z Poznania oraz Małgorzata Stopyra z Zabrza po dwa tysiące złotych. Organizatorzy już zapowiadają i zapraszają na czterdziesty ósmy turniej w przyszłym roku.
Ciąg dalszy. A jeśli będzie ciąg dalszy, to, to dobrze wróży temu konkursowi.